Panie Marszałku, Wysoka Izbo, mam zaszczyt przedstawić sprawozdanie o uchwalonej przez Sejm w dniu 25 stycznia tego roku ustawie o zmianie ustawy o utrzymaniu czystości i porządku w gminach. Owo sprawozdanie przedkładają dwie komisje: Komisja Samorządu Terytorialnego i Administracji Państwowej oraz Komisja Środowiska. Jak Państwo pamiętacie, może na jednym z ostatnich posiedzeń naszego Senatu omawialiśmy projekt ustawy nowelizującej ustawę o utrzymaniu czystości i porządku w gminach, który jest naszą inicjatywą legislacyjną. Ta nowela ustawy wychodzi naprzeciw oczekiwaniom samorządów, które pod rządami ustawy z 2011 roku miały przygotować stosowne uchwały o ustaleniu <clears throat> opłat za odbieranie odpadów komunalnych od właścicieli nieruchomości. Ta ustawa trafiła do Sejmu. W Sejmie była procedowana, opiniowana przez Komisję Środowiska, Wspólną Komisję Środowiska, razem z Komisją również Administracji chyba Państwowej i była z małymi poprawkami rekomendowana Izbie Sejmowej. W stosunku do naszego projektu Sejm wprowadził niemal kosmetyczne zmiany. Jeden zapis uszczegóławiający i precyzujący nasz zapis i drugi sprowadzający się do wyeliminowania jednego artykułu, mianowicie tego, który wydłużał o jeden miesiąc możliwość podejmowania przez rady gminne stosownych uchwał dotyczących wysokości opłaty za gospodarkę odpadami komunalnymi. Uzasadniając to tym, iż ustawa tamta weszła w życie, ponieważ nie ma możliwości już wprowadzenia takiego zapisu, dlatego że Sejm, właściwie Komisja Sejmowa procedowała na początku stycznia, a ustawa zobowiązywała gminy o wprowadzenie tych uchwał do końca roku 2012. Jakie są istotne zmiany tej ustawy względem ustawy obowiązującej? Został poszerzony zakres możliwości jakie gmina może wykorzystać, aby opłatę śmieciową ustalić. Dotychczas były to trzy możliwości. Ustalenie opłaty na głowę mieszkańca, ustalenie opłaty w zależności od powierzchni lokalu mieszkalnego oraz ustalenie opłaty od objętości zużytej w danym lokalu mieszkalnym wody. Samorządy stwierdziły, że to jest za mało. Wobec tego inicjatywa Senatu i przyjęta w tej chwili przez Sejm daje możliwości inne, takie, że można <clears throat> dla różnych części gminy ustalać różne sposoby, uchwalać różne sposoby ustalania opłaty. Mało tego, jeżeli gminę na to stać albo uważa, że to rozwiąże problem gospodarowania odpadami komunalnymi, może część swoich mieszkańców zwalniać z opłaty lub dokonywać dopłat, podobnie jak to się dotyczy dopłat do czynszu. Cóż jeszcze nowego? Wprowadziliśmy możliwość składania oświadczeń drogą elektroniczną. Właściciel nieruchomości elektronicznie składa oświadczenie o liczbie zamieszkującej osób albo o powierzchni mieszkania, albo zużyciu wody itd., itd. I Rada Gminy określa tylko wzór takiej deklaracji, rodzaj podpisu elektronicznego, formę, wszystkie takie szczegóły. Idąc dalej, gmina z pobranych opłat od mieszkańców może przejąć także obowiązek wyposażania nieruchomości w pojemniki na nieczystości i również o te pojemniki zadbać, o ich stan sanitarny i powiedzmy stan techniczny. Nie jest to obligo, jest to możliwość. Idąc dalej jeszcze są takie zmiany, które dają burmistrzowi, wójtowi, prezydentowi gminy, przypisują mu własność egzekutora podatku, tego podatku od nieczystości, co w normalnych warunkach czyni naczelnik Urzędu Skarbowego. Jeżeli istnieje zawiązany związek międzygminny dla tejże gospodarki odpadami, wówczas takie prawo przysługuje zarządowi związku międzygminnego. Spojrzę jeszcze w zapisy, cóż jest ważnego do <clears throat> podania wiadomości, a mianowicie to, że te rady gmin, które podjęły już uchwały o sposobie naliczania opłat, Pod rządami tamtej ustawy, czyli wypełniły swój obowiązek, mogą zmienić te uchwały, bardziej dostosować do swoich potrzeb pod rządami już nowej ustawy. Taka rzecz jest także możliwa. Dodać muszę wszakże, że dyskusja najczęściej toczyła się wokół dwóch zagadnień i to znalazło odzwierciedlenie także na forum Sejmu. Mianowicie możliwość przekazywania spółkom gminnym tego zadania bez stawania do przetargu, czyli takiego polecenia obowiązku. Ten element nie zyskał akceptacji ani u nas <clears throat> w Komisji Środowiska i Komisji Samorządu, ani w Sejmie <clears throat> na debacie plenarnej. I z tego, jakie mam, czy posiadam wiadomości, odbyło się spotkanie strony rządowej ze stroną samorządową i przedstawiciele samorządu w końcu ten zapis uznali, że jest możliwy do przyjęcia. No, reprezentanci strony samorządowej. Poszczególne gminy być może się z tym nie zgadzają. I był jeszcze jeden problem, czy samorządy zdążą przygotować całą tą, powiedzmy, ten proces zagospodarowania odpadów do 1 lipca tego roku, bo to jest data graniczna. No, tutaj nie przychylił się Sejm także do wydłużenia terminu możliwości wprowadzenia całej tej procedury, ponieważ stanął na stanowisku, podobnie jak i nasza komisja, że ta ustawa wreszcie powinna wejść w życie i być zweryfikowana przez praktykę. I tak jak to praktyka pokazuje, jeżeli będzie konieczność wprowadzenia jeszcze jakichś zmian, no to ja myślę, że w terminie późniejszym. Im szybciej tego dokonamy, tym po prostu samorządy <laughs> będą nam może bardziej wdzięczne, aczkolwiek i tak zarzucają, że za późno się do tego zabieramy. Posiedzenie komisji odbyło się, obydwu komisji odbyło się w dniu wczorajszym. Komisja nie zaproponowała żadnych poprawek i wnosi do Wysokiej Izby, aby przyjąć ustawę, o której w tej chwili mówię, bez poprawek. Dziękuję bardzo.